Witam i o zdrowie pytam. Ja sam jestem. Kiedyś tą grę graliśmy dawno temu. Kiedyś wszystkie te gry na podstawie filmów się opierdzielało. Podniecało się, a połowa tych gier to taki bezsens. To jest Red Heat. Wiadomo, film pod tym samym tytułem. Kurde. A to Rambo chyba. Te kamienie też trzeba uciekać, to ja już nie mam życia. Co on robi? Tylko wali tak? Nic kompletnie. A, czekaj, jeszcze uniki. Góra, patrz. Kurwa, ale jak glebne, to nic nie zrobi, nie przypierdoli. Wszyscy wyjebani jak... A, czy jak się uchylam, nawet jak te kamienie lecą, to koło mnie. Szkoda tylko, że nie mogę walić po bebechach, no ale... Dobra, zobaczymy, gdzie dojdziemy. Nie jest to gra wysokich lotów. Kurwa, już nie doszliśmy. I koniec. A saunie zakończyliśmy. Ale dobra, gramy dalej. To Sylwester Stallone, chyba Rambo. Kurwa, drugi Rambo. Że mają czerwono, niebieskie opaski. Rambo miał czerwoną. Nie, dobra, schylimy się. Kąt kamienie w saunie, chuj znajesz? To chociaż do drugiej planszy, żeby dojść. Wersja na Amigę pięćset. Kurwa, dźwięki też są zajebiste. Tylko muzyka. Kolesi coraz więcej. Niektórzy jednostrzałowcy, inni dwustrzałowcy. No chuj tam. Dawaj Rambo, kurwa. A teraz co? Oni mi nic teraz nie zrobią. Mogę se stać jak debil, tylko że ich się tu nazbiera, kurwa, jak wieczorem pod żabką. Chuj go wie skąd. I oni... Chuj, zaraz po akcji. No cóż, nie jest dobrze. Patrz, Arni, przyspiesz. Dawaj tam, kurwa, na dwa strzały go, no. Ten się wziął znikąd.
Energia mi wróciła, nie wiem skąd. Sorry. Arnold, przyspieszaj. Nie, już teraz nie przyspieszę, teraz mogę zwolnić. Ty, tu ich chyba z bani lutuje, nie? Tak mi się wydało tylko. Coś tu jest, coś on ich tu też lutuje przy schylaniu się. A, taki kurwa, pod żebra ładuje. Ten z barabaszki mnie chciał. Kurwa, dostał dwa razy pod żebra i już. Co dzisiaj o tych grach sądzicie, filmowych? Kurwa, przecież to było... Co mam teraz zrobić? Chyba kamień, kurwa, zgnieść. I napierdalam jak Decathlon, jak pojebany. Ja pierdolę. Serio? Kurde. Tego to się kurwa tu nie spodziewałem. Napierdala ile wlezie. Kurwa. No pojebało ich kurwa. No ja cię pierdolę. Co to te punkty? Nie no pierdolę, to nie wiem czy to ma do góry dojść. Jakieś punkty na dole lecą w dół. Hugo wie o co chodzi. Kurwa Red Heat z Arnoldem, ja cię pierdolę. To przeszłem? Chyba kurwa nie. No nie. A nie, chuj, koniec gry. Nie no, przemilczmy to kurwa. Nie zamierzam w to pierdalać. Wrzuciłem tylko tak dla akcji przypomnienia. Nara, pozdro.